Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kto zniesie choćby jedno z najmniejszych przykazań i tak będzie nauczał ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Z reguły wydaje nam się, że jesteśmy w stanie zmienić rzeczywistość wokół nas przez zmianę prawa. Bardzo często to się dokonuje w społeczeństwie, w którym pewnego rodzaju zakazy, nakazy wprowadzane są na bieżąco. Dzieje się to w małych grupach, we wspólnotach, w których gdy tylko pojawią się problemy międzyludzkie, natychmiast pojawiają się także regulaminy. Z pewną rzewnością wspominam z moich czasów seminaryjnych regulamin mycia łazienki i regulamin otwierania okna w kaplicy seminaryjnej, ale zapominamy o tym, że to nie regulaminy i nie prawo zmieniają rzeczywistość wokół nas, tylko nawrócenie serca, zmiana serca. I o tym także dziś mówi Pan Jezus. To, że zaczniemy nauczać jakiegoś innego dekalogu, albo ten dekalog rozszerzać do poziomu współczesnych aktów prawnych, niewiele zmieni w człowieku i niewiele zmieni w naszych międzyludzkich relacjach. Natomiast najdrobniejsza zmiana w sercu zmienia w relacjach międzyludzkich wszystko. Do zobaczenia jutro. Jeżeli szukasz książki, która zatrzęsie Twoim światem i doświadczeniem Pana Boga, to zapraszam. Miłosierdzie, Serce Ewangelii. Książka dostępna na stronach wydawnictwa WAM i w dobrych księgarniach.